Na Wojewódzkiej Konwencji Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej witamy Sylwestra Osińskiego. Ty startujesz na prezydenta Żyrardowa. W zasadzie to jest ościenny powiat w stosunku do Sochaczewa. I powiedz, jak oceniasz szanse, jak widzisz tą motywację, jest realna szansa walki o mandat?
Jeszcze 2 tygodnie temu bym powiedział, że kształtowała się na poziomie 20%, ale ciężka praca popłaca. Ja już w tej chwili walczymy o drugą turę z obecnie kandydującym prezydentem.
Ty reprezentujesz taki swoisty pakt, trochę wzorowany chyba na tym pakcie senackim, ale pakt różnych organizacji i sił też nawet można powiedzieć politycznych w Żyrardowie. Jak udało się tak naprawdę ludzi przekonać do tego, żeby tyle różnych środowisk popierało ciebie jako kandydata paktu na prezydenta?
Tu chodzi o ideę. W zasadzie w samorządzie walczymy o to, żeby były proste chodniki, utwardzone ulice i dobre szkoły dla naszych dzieci, a natomiast partyjniactwo chcemy zepchnąć na drugi tor. I to jest ta platforma, która nas łączy. To jest ten wspólny mianownik.
Rozumiem, że też silna lista kandydatów do Rady Miasta. Było w kim wybierać, jak rozumiem, chętnych też również wielu. Żyrardów domaga się zmian.
Łączy nas ta niezależność od partii. Nie było problemu ze skompletowaniem listy. Dodam, że w swoim komitecie mamy osoby wykształcone, prawników, dwóch wiceprezydentów, lekarza, ekspertów, komendanta hufca. Naprawdę świetna ekipa, która myślę, że może dużo w tych wyborach.
Cóż, ja tylko Państwa mogę zachęcić. 7 kwietnia do głosowania na kandydatów paktu i na Sylwestra Osińskiego na prezydenta miasta Żyrardów. Niech ten Żyrardów wreszcie doczeka się epokowych zmian i zajmie należne mu miejsce jako silny regionalny ośrodek.
A ja liczę na głęboką współpracę z miastem Sochaczew i serdecznie dziękuję Mazowieckiej Wspólnocie Samorządowej za poparcie.
Do zobaczenia 7 kwietnia. Głosujemy na Sylwestra Osińskiego, prezydenta miasta Żyrardów.
Dziękuję serdecznie. Zapraszamy.